Jesteśmy gotowi? Tak. To dobrze.
Proszę bardzo.
No to zaczynamy. trzydziesta pierwsza niedziela zwykła, rok jeszcze B, trzeciego listopada. No i mamy znów wołanie o największe przykazanie, które przykazanie jest pierwsze ze wszystkich, czyli pierwsze, najważniejsze. Już kiedyś rozmawialiśmy o tym, że jest z Tory wynika sześćset trzynaście przykazań dla Żydów, mamy dwieście czterdzieści osiem nakazów, trzysta sześćdziesiąt pięć zakazów.
No nawet mówiło się około prawie tysiąc generalnie takich spisanych, niepisanych.
No. No.
No naucz się tysiąca <laughs> zasad.
A. No i które jest pierwsze?
O.
I teraz ten człowiek to wcale nie jest pytanie do Jezusa, żeby go podchwycić albo zaczepiać go. On przychodzi po pomoc, bo czytałem w komentarzu, że ów ten człowiek mógł być niewykształcony w prawie i mógł być bardzo zagubiony wobec tak wielkiej mnogości przepisów. No i chciał po prostu mieć kawa na ławę. Które, nie? Które jest największe i pierwsze? No i Jezus odpowiada, nie? No, znamy to przykazanie już z Księgi Powtórzonego Prawa, że miłować Boga, tak? Całym sercem, całą duszą, całym umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego. Jak dzisiaj rozumiesz to przykazanie?
I to jest, i to jest jedno przykazanie?
Dwa przykazania miłości, które traktujemy jako jedno, ale dodam jeszcze jedną ciekawostkę.
No jaka to ciekawostka.
Przeczytałem, że jeden z biblistów orzekł, że mamy przykazanie miłości, przecinek, dwa przykazania miłości wo-, wobec Boga, wobec ludzi, jakby zbiór wszystkiego. I teraz dodał taką rzecz, zacytuję, że dwa przykazania miłości tak naprawdę składają się z czterech elementów. Pierwsze słuchanie, drugie miłowanie Boga, trzecie miłowanie bliźniego i czwarte miłowanie siebie samego. Że pierwsze podprowadza ten taki przedrostek Szema Izrael dla Żydów, który był też modlitwą, przykazaniem. On wprowadza w tą dynamikę przykazania miłości. Mówię, dwa przykazania miłości, które stanowią jedno przykazanie. Miłuj Boga, bliźniego i siebie samego. Trzy w jednym. Jak to dzisiaj rozumieć?
Ja teraz jestem przy pierwszym. Słucham, słucham ciebie i słucham, i słucham.
Szema.
Nie jest łatwo miłować, bo miłość yy, musi się konkretyzować w jakichś różnych sytuacjach i wypadkach. E, inaczej wobec jednego człowieka, inaczej wobec drugiego, inaczej yy, w takiej sytuacji, inaczej można powiedzieć o różnej porze dnia, że tak powiem, bo są różne potrzeby, różne pragnienia. Miłość zawsze jest czymś, co musi się skonkretyzować w danej sytuacji. Oczywiście zasada jest taka, miłuj, miłuj.
Jak doczytałem, mamy w Polsce około trzynaście różnych kodeksów. A poza tym jeszcze mamy mnóstwo praw i zasad. Tam, gdzie pójdziesz do szkoły, do pracy, to masz osobne, podpisujesz później różne RODO, nie RODO, jakieś umowy, <laughs> że zapoznałeś się z zasadami. Czy jest to człowiek w stanie ogarnąć, wszystko przeczytać? Może przeczyta, ale czy zapamięta i będzie to potrafił umieć wykorzystać od razu? Jest to trudne. Czasem człowiek ma problem i myśli, do kogo się tu zwrócić. Pójdzie do psychologa, ale z tym samym pójdzie do przyjaciela. Ten mu trochę inaczej powie. A pójdzie do lekarza, to jeszcze inaczej. A pójdzie do mamy, <laughs> mama jeszcze inaczej powie. A pójdzie do Pana Boga na modlitwie i Pan Bóg mu da właśnie swoje słowo, swoje takie natchnienie, światło. I jak to ktoś powiedział, kiedy psuje ci się samochód, idziesz do mechanika, ale co zrobić, kiedy psuje się życie? Idziesz do Pana Boga, który to życie ci dał, który stworzył, który wie to wszystko. Więc Pan Bóg jest znawcą wszystkich tematów z życia człowieka i On daje nam przykazanie: miłuj, miłuj, ale dał też nam rozum, dał nam wspólnotę, żebyśmy też rzeczywiście umieli rozeznawać. Papież Franciszek poświęcił wiele takich katechez o rozeznawaniu. No mamy długie lata życia po to, żeby właśnie też uczyć się, jak żyć przykazanie miłości w danych sytuacjach przy, i, i, i jak postępować konkretnie. No bo łatwo powiedzieć miłuj, to jest najważniejsze. Oczywiście, ja nie mówię tutaj, że Pan Jezus <laughs> coś nie tak powiedział. Powiedział słusznie i najpiękniej, jak to można tylko powiedzieć, ale no, to mnie nie oceniać w ogóle słowa Pana Jezusa. On dał nam przykazanie i, i, i to się domaga po prostu konkretyzowania. Ale on też powiedział później, kochajcie tak jak ja ukochałem. Tak jak ja ukochałem. Więc jak nie wiem, co robić w danej sytuacji, jak to przykazanie miłości realizować, to myślę, a co zrobiłby Jezus? A co zrobił w różnych podobnych sytuacjach? Jak postępował wobec wdów, wobec dzieci, wobec starszych, wobec wrogów, wobec nieprzyjaciół, wobec bliskich. I, i to się zawsze domaga konkretyzacji, a ta konkretyzacja, czy przykłady znajdziemy też w Ewangelii po prostu, jak kochać w danej sytuacji.
Powiem Ci, jak cytując naszego Pana Jezusa, niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. No rozsądnie powiedziałeś. I jeszcze jedno dodatek odnośnie przykazania miłości, że rabini właśnie podejmowali te próby wyjaśniania, tak? I systematyzowania tych praw, nakazów. I my też próbujemy. Każdy człowiek próbuje w swoim życiu konkretyzować te słowa Jezusa. To przykazanie miłości. Wiemy, miłość wobec Boga, ktoś powie, no to ktoś powie wszystko. Msza święta, moja modlitwa, czas spotkania z Bogiem, adoracja, brewiarz, różaniec, wiele form pobożnościowych, nie?
Miłość do bliźniego, rodzice, bracia, siostry, rodzeństwo, sąsiedzi, moje słowa, czyny i tak dalej. Relacje.
Koledzy w kapłaństwie.
Koledzy w kapłaństwie, Piotr, Paweł i miłość do siebie samego. I, i przeczytałem niedawno takie doświadczenie właśnie z psychologii też religii, że ludzie mają coraz więcej problemów z tą miłością własną. Że siebie nie kocham, nie miłuję. To nie chodzi o jakiś narcyzm, to nie chodzi o jakieś przechwalanie, ale też mam pokochać siebie, bo jest to słowo w kerygmacie. Bóg kocha ciebie takim, jakim jesteś i zachęca cię, żebyś wszedł na tę drogę miłości i miłował Jego, miłował bliźniego i miłował siebie samego. To odpowiedzią może być e, taki, takie słowa z piosenki, nie? Miłość Twa głębsza niż ocean bez dna. No jak ocean bez dna pojąć, nie?
Głębsza, ale później wyższa niż najwyższe góry. To jaka to jest miłość?
No tak.
No ona jest, jest szeroka, wysoka, głęboka. Ona, ona zawsze szuka. Miłość nie spoczywa, nie? Nie spocznie, a już jest ograniczona jakimiś realiami. Nie, nie, nie. Miłość przekracza zawsze pewne granice po to, żeby właśnie pokazać, czynić jakieś dobro człowiekowi, nawet zaskoczyć go w tym, że człowiek może się nie spodziewać, że czy jeszcze mnie coś może spotkać dobrego, czy ktoś mnie może pokochać. Boża miłość jest większa nawet niż nasze pragnienia.
I na zakończenie słowa Augustyna, bo jak do pytania, które przykazanie jest najpierwsze? Pierwsze, jeśli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest na swoim odpowiednim miejscu. Amen.
Amen.
Życzymy dużo miłości do Boga, do bliźniego i do siebie samego.
I do siebie samego.
Amen.
Amen.